Dzień dobry. Dzisiaj 16 maj, sobota. Organizujemy pierwszy bieg charytatywny na Golgotę w Kalwarii Zebrzydowskiej. Trasa odbywa się na dróżkach kalwaryjskich. Bieg jest organizowany dla 13-letniej Oli Korzeniowskiej z Barwałdu Górnego.
Jest to pierwszy bieg charytatywny. Mamy nadzieję, że będziemy <laughs> kontynuować z roku na rok tą imprezę. Zobaczymy, jakie będą efekty tego.
Że stanie się naszą cykliczną imprezą.
Tak, cykliczną imprezą.
Na pierwszą imprezę przybyło aż 118 osób.
Zapraszamy serdecznie.
Czyli marsz z kijkami. Równolegle do trzeciego kasztana. Pierwsza linia, bieg z psem, Canicross. Canicross jest tutaj gościnnie. Gościnnie tutaj zawodników
Uśmiechnąć się.
Kamak Przytkowice, producent z pracy z OSP Przytkowic. Kinga Tomoła, UKS Sokolik Przytkowice. A z psem Border Collie oraz koleżanka z psem Husky. Syberia.
Dziecko!
Brawo, do mety, jeszcze parę metrów. A tu za nią uczniowie z Przytkowic, z OSP Przytkowic, Mikołaj Kowalski oraz Kinga Słonina z gimnazjum z psem typu Border Collie.